Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Majster i witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w takim odcinku nieco typowym, bo zaczynam remont opilacza, opyłacza. Może od pierwszych, czyli noże ładnie wyszlifowane. Może wam tutaj tak o pokażę, że nożyki są ładnie poszlifowane i umyte tak zwaną, umyte e, smarem. Tabliczka oczywiście, która nie będzie już przykręcana, bo tutaj o, tutaj o jest wybłądzenie, czy jakoś tak. Tu jest y, babka tak zwana, ale to nie wiem, to, to w następnym odcinku. Śruby, które są, nie będę ich dotykać, bo muszą wyschnąć. Podkładki pod noże. Jest ich y, trzy. Tu jest cztery, ale ta nakładka jest y, po prostu y, przyspawana inna. No, szczotka druciana, wiadomo, papier ścierny. Y, powiedzcie, jak to się nazywa. To jest takie coś, się tutaj papier zakręca w tym. O. I po prostu się szlifuje. Ale syfu narobiłem. To musi do jutra wysychać niestety. Eee, oczywiście malowanie znajdziecie na kanale, eee, ale to później, bo na razie to muszę kupić farbę i to wszystko. I teraz przestawiamy się na opyłacz. Opyłacz wyszlifowany przeze mnie. Kółko już nie skrzypi, bo nasz wyciągłem dzisiaj, całe ręce miałem czarne, ale wyszlifowałem. No oczywiście rączki. O, to mój rowerek. No i tak by to wyglądało. Na pewno powiem wam, podkręcicie to taką trzynastką. Znaczy dwoma trzynastkami, bo się ślizga. Dwoma trzynastkami. No. I dwoma siedemnastkami, ale też możecie y, robić, już wam pokazuję. Osiemnastka chyba też będzie pasowała. Ja ogólnie przytrzymywałem takim czymś, żeby się po prostu nie ślizgała. Muszę sobie na jutro wszystko przyszykować. Znaczy może nie na jutro, ale na pojutrze, bo w poniedziałek dopiero będę robić coś tutaj. No i smalek. No i co? To by było na tyle. Widzimy się w podkładowaniu. Więc na razie trzymajcie się, strzałeczka, no i cześć.